Witam bardzo serdecznie widzów kanału Mięśniak T V. Tak jak Państwu obiecałem, teraz relacje do wiosny już będą z plaży, z nadMorza Czerwonego, prowincja Hurghada. Prowincja Morza Czerwonego, Hurghada. Witam bardzo serdecznie redaktora naczelnego oraz panią redaktorową, e, przewodniczącą fanklubu Fankę Ankę oraz szczególną członkinię fanklubu, którą mamy, to jest Kitka. dwa I Q. Konwersacja z nią bezcenna. Proszę Państwa, bardzo proszę o kierowanie do Mięśniaka pytań e, odnośnie sprawy Szlacheta. Sprawa już dojrzała tak dalece, że uważam, że powinniśmy zakończyć to. Nie będzie to tylko u Mięśniaka na kanale, będzie to też w Kryminalnej Polsce Piotra Szatkowskiego, jak u Miśka z Nadarzyna. Wyjaśniam dlaczego. Wprowadził Miśka w bardzo nie, niekomfortową sytuację. I on wie dlaczego, dlatego że mu dzisiaj odwrócony to wypomina. Jeżeli król wariatów się za niego już zabrał, no to znaczy, że już naprawdę na Szlacheta jest czas i pora. Ja, o ile jestem zniesmaczony w ogóle rozmową z nim, jak Państwo wiecie, to w zasadzie spływa to po mnie. Natomiast lekceważenie e, widzów jest co najmniej nie na miejscu. I dlatego wymaga to zakończenia. E, Przepraszam najmocniej, dokończę, dokończę Państwem rozmowę, tylko się muszę pozbyć muzyki. Szlachet, okłamujesz notorycznie widzów, mówiąc, że ja wplatam siebie w historię, przy których nie byłem. Ani jednej takiej historii od lat nie pokazałeś. Mało tego, powiem ci więcej. Wytłumacz mi, w jaki sposób się dzieje, że żadnej mojej historii Misiek z Nadarzyna do tej pory nie podważył. A ty chcesz wiedzieć lepiej od niego, tak? Jak ty byłeś parkingowym, nosiłeś yy, butelki yy, Alemu w sklepie, czy co tam jeszcze robiłeś? Marynarki wypożyczałeś, czy stałeś na bramce w kasynie? To co ty możesz powiedzieć? Powiedz mi, proszę przytoczyć jedną, jedną historię chociaż, w którą wplatam swój życiorys. Ale nie to, że ktoś ci powiedział. Jeżeli ktoś ci powiedział, to proszę zaprosić tą osobę do studia. Przestań okłamywać widzów. Wszystkie twoje kłamstwa. Teraz mam czas do wiosny, nie robię nic oprócz leżenia na plaży.
No, może się jeszcze czymś zajmę. Trzeba się za jachtem rozejrzeć. I wszystkie twoje kłamstwa będę obnażał. Tak jak specjalnie nie przepadam za y, królem wariatów, za odwróconym, tak on cię rozwiezie, bo ja już to wiem. Bo już, bo już widzę, co się dzieje. Ale ty sobie z nim sam, ja na pewno nie będę miał z nim spółdzielni. To ty próbowałeś z nim iść w spółdzielni. Jak na tym wyszedłeś? Zrobił cię jak leszcza. Jak ostatniego leszcza. A zasłanianie się twoje, że ty nie miałeś czasu, bo miałeś z matką kłopot, wyszedłeś z więzienia yy, yy, przez kłopot z matką. Naraziłeś matkę na kłopot, o tym zapomniałeś już. Dobrze ci wypomniał to odwrócony. Bardzo dobrze. Będziemy jechać. Po całości. Pokaż jedną historię, którą zmyśliłem. No i co? Czekam się doczekać nie mogę. No więc proszę Państwa, przyszła zima, a obiecanych rozmówców Szlacheta nie ma. Przypominam, o co chodzi. Podobno jest bardzo poważny szef z miasta, który twierdzi, że to, co mówię, jest nieprawdą dotyczącą tego człowieka. Nie mogę się domyśleć do tej pory, o kogo chodzi. Oczywiście bramkarza z kasyna dalej nie ma, z którego miałem być wyrzucony przez miasto. Umieram wprost z ciekawości. No i osoba, której powiem, no jestem najbardziej ciekaw. Bra, brat, mówię, przepraszam, syn Marka Grubego. Też nie wiem, co miałby szczególnego wnieść do tej rozmowy, skoro w dorosłym życiu myśmy się nie zetknęli. Ale no, no czekam, po prostu cierpliwie czekam. Zobaczcie, na plaży dużo jest miejsca. Zmieszczą się wszyscy. Oczywiście, żeby nie było żadnych wątpliwości, to mówię tutaj do tych e, latlerków, których komentarze mnie bawią. Jestem na Paradise w Hurghadzie. No na razie było parę osób, fotkę, pogadać. Jakoś te kozaki takie sam krzyczą już parę lat. Ani do Jantara nikt nie przyjechał. Ani tutaj. No ja nie wiem, co się dzieje.
No dobra, wracając, wracając do tematu. Mm, absolutnie, e, absolutnie Miśka z Nadarzyna nie chcę w to mieszać, dlatego że tak naprawdę w pewien sposób jest ofiarą sytuacji. No straszliwie go Szlachet wrobił, bo rozmowy, które wyciekły, a to jest moja wina oczywiście, żeby nie było żadnych wątpliwości, to był ten czas, kiedy ja się wziąłem za masę. Ale oczywiście Szlachet musiał zrobić to po swojemu. To jest ćwok zwykły, no to, to czego wymagać od wołu? Rosołu. Tak, Szlachet, ćwokiem jesteś, zwykłym jesteś ćwokiem, nikim więcej. Ty, do, ty, ty się do miasta pucujesz, jak ty ukraść niczego nie potrafisz, to jakie ty miasto jesteś? Ale dobra, to już jest w ogóle nieważne. Chciał koniecznie skłócić mnie z Miśkiem, mnie z Mięśniakiem. Mówiąc językiem klasyka, chciał wydymać Freda, a to Fred wydymał jego. Zobaczymy, jak się teraz wytłumaczysz widzom z tych gości, z tych rozmów. Ja jestem gotów do rozmowy. Ja się już na śmierć zaczekam. Już się tak zimno w Polsce zrobiło, że już mi się odechciało. Ale proszę uprzejmie, telekonferencja. Piotrek Szatkowski, jak go poproszę, na pewno przyjedzie. Tym miłym akcentem pozdrawiam bardzo serdecznie widzów kanału Mięśniak Mięso, redaktora naczelnego, Fankę Ankę, wszystkich Państwa, no i oczywiście idiotów, hejterów. Piszcie jak najwięcej, komentarze wasze mnie niezmiennie bawią. Pozdrawiam serdecznie, z Hurgady Konrad Goebbels Bogusławski.